Cześć, w tym odcinku opowiem o bombardowaniu i podzielę go na dwie części. Natomiast zanim jeszcze do tego przejdziemy, parę słów o panelu uzbrojenia, tak zwanym switch box. Znajduje on się w centralnej części kabiny i dotyczy właśnie zarządzania uzbrojeniem. Przy czym, jeżeli chodzi o bomby, interesuje nas tutaj ten przełącznik, który w tej chwili znajduje się na pozycji Safe. Obie dolne pozycje dotyczą właśnie uzbrojenia bombowego, przy czym w pozycji tej bot oznacza to, że wybieramy tryb zrzutu bomb dwóch równocześnie. Mustang może zabierać do dwóch bomb. W przypadku opcji Train każdorazowe wciśnięcie zrzutu będzie powodowało zrzut bomby, więc w taki sposób możemy zrzucać bomby po prostu pojedynczo. Obok mamy też dwa takie switche. Są to przełączniki odpowiedzialne właśnie za wybór bomby. W tym wypadku w pozycji dolnej wybieramy bombę lewą, natomiast w tym wypadku wybieramy bombę prawą. I jeżeli chodzi o zrzut bomb, to właśnie w takiej pozycji lub w takiej powinny się przełączniki znajdować, jeżeli chodzi o zrzut. Możemy również uruchomić sobie celownik. W tym momencie też aktywuję od razu działanie karabinów maszynowych i celownik, który mi się w tej chwili pojawił, jest celownikiem tak zwanym fixed, czyli właśnie stałym, bez działania żyrokompasu i on służy m.in. do atakowania celów naziemnych. Jak uzbroić Mustanga w uzbrojenie podwieszane? Może to się odbyć na przykład poprzez edytor misji. W tym wypadku wybieramy moduł, który nas interesuje. Dalej zakładkę Payload i następnie mamy sloty, w które możemy wyposażyć od razu Mustanga. Możemy też skorzystać z zakładki Mission Payload i w tym momencie wybieramy pod poszczególne węzły konkretne uzbrojenie. W przypadku uzbrojenia bombowego mamy tutaj bomby an-m.64. Bomby te możemy na Mustangu podwiesić tylko pod węzeł 7 lub 4. Jeżeli chcielibyśmy skorzystać z gotowego slotu, a danego nie posiadamy, możemy taki slot stworzyć, na przykład klikając na opcję New.
W tej części filmu przeprowadzę atak za pomocą metody tak zwanej wing line, a metoda polega na sytuacji, kiedy na skrzydle dotkniemy takim swoim punktem referencyjnym cel, zaczniemy pikować na cel i zrzucimy oczywiście ładunek. Wyobraźmy sobie, że patrzymy na Mustanga z góry i posiadamy kilka tak naprawdę punktów takich referencyjnych na skrzydle. Jeden z moich ulubionych to kąt 35. On dlatego jest ulubiony, bo bardzo łatwo się zorientować w jego położeniu. Mianowicie jest to dokładnie środkowy wylot KMA Browing między tymi dwoma skrajnymi. I to jest kąt 35. Moją rolą jest zatem dostosować odpowiednią prędkość, jak i pułap do kąta, z jakiego właśnie chcę przeprowadzić atak. W tym wypadku, jeżeli jest to kąt 35, no to powinienem mieć wysokość 3500 stóp, a także prędkość 240. Więc trochę tutaj zwolnię. Pułap jest mniej więcej ok, a w tym czasie ustawię jeszcze celownik sobie, ten na celownik stały, aczkolwiek nie jest to jakieś wymagane. Ustawmy sobie również bomby na zrzut na pozycję train oraz tutaj też jeszcze uzbrójmy system. I teraz tak, moim celem jest, o, tam są takie zbiorniki z paliwem, jeszcze trochę do nich mamy. Nie lecę bezpośrednio na cel, lecę w taki sposób, aby właśnie tym swoim punktem referencyjnym, w tym wypadku lufą tutaj karabinu, dotknąć dokładnie miejsce, w które chcę zrzucić bomby. Cały czas patrzę tu na wysokość, patrzę też na prędkość, ponieważ one są kluczowe. Co się stanie, jak dotknę tym punktem referencyjnym właśnie celu? Oczywiście zacznę pikować. Tu od razu powiem, że dobrze jest lekko oddać trochę drążek sterowy do przodu, ponieważ jak zaczniemy skręcać, to Mustang zacznie nam podnosić ten dziób, więc zamiast chodzić, my będziemy nabierać wysokości.
I w momencie, kiedy dotknę punktem referencyjnym swojego celu, zaczynam odliczanie, będę to robił po cichu, natomiast zaczynam odliczanie do 16. Po osiągnięciu 16 cel powinien znajdować się mniej więcej między, tak na czuja wam powiem, mniej więcej między piastą silnika a gaźnikiem, czyli w dolnej części piasty. Czyli ja nie będę tak naprawdę go widział, ale w tym momencie, kiedy skończę odliczać, cel powinien się tam znajdować. Jeżeli cel byłby widoczny, no to zapewne bym nie trafił i przestrzelił w tym momencie cel. Dobra, jestem już w miarę blisko. Patrzę jeszcze, czy tu wykonać jakąś korektę, ale mniej więcej wydaje mi się, że kierunek jest ok. Trochę jestem za nisko. Tutaj akurat jest cel dokładnie na 3500 nad poziomem morza, więc nie muszę wprowadzać też żadnej korekty. Ważne, przy nurkowaniu nie będę cofał przepustnicy, ponieważ cofnięcie będzie powodowało rozedrganie samolotu. Dobra, zbliżam się, dotykam i zaczynam skręt i liczenie. Raz. Dobra, bomby poszły. Punkt wyjścia około 1500 stóp. Proszę bardzo, dwa zbiorniki trafione. Powiem, jest to jedna z bardziej skutecznych metod dla mnie. I metoda oczywiście, no to jest rzut bomb, tak, bomb niekierowanych, nie zawsze w 100% skuteczna, ale też z moich doświadczeń wychodzi, że jeżeli opanujemy podejście takie jak w tej chwili, tak, czyli wybierzemy sobie jakiś referencyjny punkt, swój ulubiony, zapamiętamy te wartości, będziemy się nimi kierować, no to mamy naprawdę duże prawdopodobieństwo, że nawet takim samolotem jak Mustang i niekierowanymi bombami trafimy swój cel.
W tej chwili jesteśmy na mapie, która dopiero co wyszła, czyli mapie zwanej Synaj w DCS-ie. Polecam zresztą, naprawdę fajna mapka, jedna z ciekawszych mapy pustyni i nawet szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy nie lepsza niż Syria, ale może to też dlatego, że kwestia nowości. <laughs> Okej, jesteśmy teraz w Mustangu w malowaniu izraelskich sił powietrznych. Jest rok 1956 i trwa konflikt sueski, gdzie faktycznie Mustangi były wykorzystywane. W tym filmie ja chciałbym przedstawić również bombardowanie metodą wing line, ale tym razem dla porównania jeszcze zrobię to z kątem 20 stopni. Ten kąt znajduje się mniej więcej tak, jak kończą się klapy i te nity przedostatnie w zasadzie od zewnętrznej strony klap. Czyli mniej więcej to jest tak, jak jest tutaj ten napis na skrzydle. W przypadku 20 stopni powinienem być na wysokości 2000 stóp nad celem oraz posiadać prędkość wejścia 250 mil na godzinę, więc muszę trochę tutaj jeszcze się obniżyć. Prędkość mam mniej więcej ok. Dobra, ustawię jeszcze sobie celownik, bomby na train, dwa te switche w dół. No i moim celem w tym wypadku jest ten statek egipski, na który mam zamiar zrzucić ładunek Mustanga. Dobra, wysokość 2000, prędkość 250 i tak samo odliczam do 16, jak w każdym innym przypadku. Dotknąłem raz. Bomby poszły. Cel widzę, że trafiony.
Coś tam nam płonie. Także jak widać, słuchajcie, ta metoda jest metodą całkiem skuteczną. Szczerze powiedziawszy, rzadko mi się udaje coś nie trafić, chociaż oczywiście też nie powiem, że ona jest w 100% metodą pewną i za każdym razem trafimy, ale w większości przypadków naprawdę, jeżeli będziemy zwracać uwagę właśnie na prędkość, na wysokość, to dobierać do aktualnych też warunków i samej wysokości, na której znajduje się nasz cel, bo przypomnę, że podawana wysokość jest wysokością związaną z odstępem między samolotem a celem, więc jest to tak zwany AGL, a nie wysokość nad poziomem morza. Również musimy wyczuć na pewno ten moment zrzutu, tak, który znajduje się trochę pod środkiem piasty, że tak powiem. To jest takie moje tutaj wyczucie. Zanim przejdziemy do kolejnej części tego filmu, może jeszcze dwa słowa na temat samego uzbrojenia bombowego. W tym wypadku Mustang zabiera nam dwie bomby M64. Są to bomby 500-funtowe, czyli około 243 kg. Jest to typowa, klasyczna bomba burząca, bardzo popularna w tamtym czasie, używana przez US Air Force, a także US Navy. Bombę zresztą stosowano na wielu, wielu teatrach działań i mówię, jest to jedna z bardziej klasycznych bomb tamtego okresu. Co w tym wypadku oferuje nam tutaj DCS? Zauważcie, że przy samym uzbrojeniu bombowym mamy takie pomarańczowe trójkąciki. Jest to wybór zapalnika i jego ustawienia. Zapalniki dzielimy na te, które znajdują się w przedniej części bomby, a także zapalniki, które znajdują się w tylnej części bomby. No i w tym wypadku mamy, wybierając konkretną nazwę, wybieramy tym samym zapalnik albo właśnie przedni, albo tylni. Jeżeli kogoś ten temat bardzo interesuje, załączam w tej chwili też link. Można sobie kliknąć i poczytać o różnych rodzajach, jeżeli chodzi o wymienione tutaj zapalniki.
Oprócz tego mamy kolejne okno. W tym oknie ustawiamy sobie czasy, kiedy zapalnik zostanie zaaktywowany po zrzuceniu, po trafieniu cel. I trzecie okno dotyczy aktywacji zapalnika. W tym wypadku powiem tak, jeżeli ktoś przywiązuje uwagę do szczegółów i na przykład zajmował się modelami, powinien kojarzyć właśnie tego typu śmigiełka na przodzie bomby albo ewentualnie na tyle. I są to właśnie elementy, które nam aktywują, po prostu uzbrajają bombę, tak? I w tym wypadku dane śmigiełko na przykład przy tym czasie tutaj zerowym, czyli czasem w zasadzie w tym momencie samego impaktu, ono nam się zaaktywuje w momencie, kiedy dane śmigiełko, ten element wykona 160 obrotów. W tym przypadku akurat tego nie modyfikujemy, możemy modyfikować jedynie czasy. Czasy też ustawiają się z automatu, no taki jaki wybierzemy zapalnik. Dla przykładu teraz wziąłem M116, też zapalnik, który jest zapalnikiem na tył bomby i mamy tylko do wyboru 5 albo 11 w tym wypadku sekund. W tej części pokażę Wam przeprowadzenie ataku trochę w innym stylu. Oczywiście muszę uzbroić bomby. Dalej wybieram opcję zrzutu bomb w trybie train, czyli jedna za drugą. Cel mam tam przed sobą, ale najlepiej ustawić się w linii tak, aby mieć jak największy rozrzut w stosunku do celu. Różnica obecnej formy ataku w stosunku do bombardowania z wysokości polegać będzie na tym, że będę znajdował się na bardzo niskim pułapie, locie w zasadzie tuż nad ziemią. Ma to wady i zalety. Wady w postaci jesteśmy osiągalni, jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, która strzela na krótki dystans. Zalety w przypadku dużej ilości obrony przeciwlotniczej jesteśmy w stanie się ukryć na przykład pod osłoną kształtu terenu.
I teraz tak, cel utrzymuję oczywiście przed dziobem. Muszę zrzucić bomby z odpowiednią wysokością. Najprościej utrzymywać kropkę na celu, troszkę się podnieść i cel powinien się znajdować między... O, dobra, zrzucam. Między danymi, tą największą przerwą. Dobra, bomby zrzucone. Obracam. No i pięknie, pięknie płonie. Widzę, że drugi zbiornik nie został uszkodzony, ale nie jest źle. Ten atak może służyć na przykład do przeprowadzenia ataku właśnie z zaskoczenia, kiedy nie zdradzamy na niebie swojej obecności. Pozdrawiam, to będzie na tyle w tym odcinku i zapraszam wkrótce do kolejnego.